Dobrze, kochani, polecimy teraz na pracę. Teraz polecimy na pracę. Zostać, szukać, tworzyć, tak? Zobaczymy, co powie. I zrobimy to troszeczkę inaczej. Ja Wam zrobię troszeczkę inaczej, żebyście mieli opcję taką zostać, odejść. Jeżeli bo macie, bo jest wiele osób, którym kotłują się te myśli w główkach, tak, czy zacząć coś nowego, iść w coś nowego, czy zostać przy tym starym, tak jednak z tym bezpiecznym. Chociaż te bezpieczne, powiem Państwu, że tego bezpiecznego już coraz mniej się tutaj zacznie, zacznie być. Myślę, że do końca roku trzeba będzie się w jakiś sposób przebranżawiać, ale zobaczymy. I lecimy na trzy, dobrze? Teraz tak, zostać, odejść, tak? Czyli, czy iść na coś swojego, zobaczymy. Jeden, dwa, trzy, praca. Stawiamy na pracę. Jeden, dwa, trzy na pracę. I mamy tak, zostać, odejść. Lecimy. Jedyneczka. Zostać w tej pracy, praca. Tak, tu się pokazuje na tak, jeżeli zostać, pokazuje się na tak, ale zobaczymy, jaka jest perspektywa tego, gdybyście Państwo odeszli. Mamy księżyc, czyli tak jakby coś już dojrzewa, tak w tajemnicy jest jeszcze zakryte, ale coś dojrzewa i tak jakby równe dawanie i branie, obrona swojego stanowiska lub tak naprawdę obrona światopoglądu jednocześnie. I tutaj zwycięstwo w tym, a zobaczmy, jak będzie, gdybyście odeszli Państwo i poszukali dalej lub znaleźli coś nowego, tak, dla siebie. Giermek denarów, czwórka kielichów, diabeł i szansa. Jest to wprawdzie szansą, ale jest to jednocześnie żonglowanie tymi pieniędzmi. Jest to karta cudu, ale, ale wielkich cudów z tego tytułu byście nie mieli, o tak bym powiedziała. Myślę, że nie byłoby happy, wcale więcej byście nie zarobili i trzeba by było długo, bo to jest tak jakby świeże, długo, czyli będziecie się czuli w jakiś sposób osamotnieni, szukając czegoś nowego, czy tworząc coś nowego. Nie widzę tu pieniędzy przede wszystkim, kochani. To są małe pieniążki, bo to jest żonglowanie, czyli tak jakby od pierwszego do pierwszego nadal nam starcza. Tyleż jedyneczki, lecimy dwójkę. Zostać w tej pracy, czy szukać dalej? Dwójeczka. Zostać. Co mówi zostać? E, nie zostaniecie. Tak jakby nie zostaniecie, bo to jest jakaś transformacja, coś się zaczyna lub praca, lub praca, tak jakby praca, w której jesteście, e, zmieni charakter, zmieni szyld, prze, tak jakby jest tutaj jakaś reorganizacja. Ale gdybym miała powiedzieć, że zostać, to jest to na tak, bo mamy cztery, mamy trzy arkana duże, mamy cesarz, śmierć i świat i as kielichów, czyli na przestrzeni roku coś z tą pracą i tak się zadzieje. Dobrze, i teraz zobaczymy, czyli tutaj mamy zostać. Nie jest źle, ale ta praca tak jakby sama, sama się zmieni w jakiś sposób, czy komfort tej pracy, czy, czy nazwa tej pracy, czy pracodawca może zostanie sprzedana, bo tutaj jest tak jakby myślenie o tym, żeby sprzedać, żeby ona ewoluowała w jakiś sposób. Jest tam jakaś rekonstrukcja, będzie się to inaczej, inaczej się będzie pracowało i, i szukać, czy iść szukać dalej.
Myślę, że tutaj macie też zielone światełko przy tym, żeby poszukać gdzieś dalej, bo jeszcze będzie świętowanie, macie kapłankę, czyli znalezienie uniwersum, królową mieczy, czyli drodzy Państwo, dwójeczki, które zapytały się mnie, ogólnie zapytały się o pracę, weszły na pracę i zapytały się o pracę, jak i w pierwszej, tak i w drugiej, tak naprawdę mówi o tym, że i tak idziecie po tą pracę, i tak idziecie do czegoś nowego, coś chcecie znaleźć, coś trzecie, coś chcecie zrobić, nie patrzycie na to, bo tutaj intuicja podpowiada, że tak, będę miał, ja zarobię, ja będę miała i tutaj jesteście bardzo stanowczy do tego i tak, może być tak, że bo tu jest ta gwiazda i ta trójeczka kielichów, to, czyli tutaj dla dwójka ma zielone światło, czy zostaniecie w tym, co robicie, czy poszerzacie, czy poszerzacie swoje działalności, czy idziecie do kolejnej pracy, czy bierzecie drugą pracę, to macie zielone światło, jeszcze z przełożeniem macie dziesiątkę denarów, czyli wy biedy mieć nie będziecie, moi drodzy. Trójeczka. Zostać czy odejść? I co mówią obie, obie opcje? Odejść i czy, czy otworzyć jakąś działalność. Tak, lecimy trójeczkę. E, pokazuje się czysta droga do siedmiu miesięcy, siedem tygodni, siedem miesięcy pokazuje się czysta droga, e, droga trójeczko, więc zobaczymy, o cóż tu chodzi. I tutaj bym powiedziała, że chyba życie, jeżeli sama nie odejdziesz, nie pójdziesz, to życie i tak zweryfikuje cię. I tak cię zweryfikuje w jakiś sposób. A odejść, powrót do przeszłych, do przeszłych zdarzeń, jest siła, czy będą, ale też przecięcie, czyli musisz uważać, trójeczko, jak będziesz czegoś szukała, czy będziesz coś tworzyła, jak będziesz, bo to się pokazuje, że trójka chce spisać koniecznie swój los, koniecznie chcecie spisać, ale coś jest tak jakby oszukane. Tutaj, tak jak dla was, tak jakby będzie to okres jedenastu miesięcy, ciężkich miesięcy na zasadzie, na zasadzie, jeżeli coś, jeżeli będziecie dokonywać zmian, tak, bo tutaj te zmiany, ja widzę, że wyjdziecie po te zmiany, tutaj jest jeszcze całkiem niezła siła, ale w ósmym miesiącu, jak coś stworzycie, to tak jakby później na cztery miesiące jest, nie wiem jakie to będą działalności, czy jaka to będzie praca, ale macie tak jakby całkowite zamrożenie tej pracy. Tutaj, gdzie pójdziecie, tak, gdzie pójdziecie, co stworzycie, co będziecie chcieli stworzyć, to jest tak jakby jest tutaj jakieś zamrożenie dla Państwa na cztery miesiące, ale później, zobaczmy, ja chcę zobaczyć, bo to, wiecie, jestem ciekawska, ale później jest obserwacja, jest dziesiątka kielichów, czyli nieźle. Natomiast powiem tak, trójki bardzo mocno są gotowe na to, żeby spisywać swój los na nowo, czyli ja myślę, że czy wy zosta-, powiem tak, zostać może zostaniecie, ale i tak życie was wypchnie. Tak jakby czy praca się skończy, czy coś się zadziewa, bo tu jest ciężko, ale widzę bardzo dużo wyjeżdżających trójeczek, dużo trójeczek widzę za granicą, tu widzę tutaj na czystej drodze i tak jakby troszeczkę, troszeczkę bym powiedziała, szczególnie dla tych, którzy chcą wyjechać za tym chlebem, To jest to chleb oszukany, jest to chleb oszukany, uważajcie, tak, bo lub może być tak, że dostaniecie propozycję czegoś pięknego, żeby odejść z tej pracy jednocześnie też, ale i tak tu się pokazuje, że, że los szykuje Wam wielkie, wielkie, olbrzymie zmiany odnośnie, odnośnie tutaj z materii, tak, czyli tutaj się będzie coś zmieniało, ale uważajcie, zamknijcie serduszka, ponieważ ktoś nie do końca jest względem Was uczciwy i tutaj będziecie samotni. W tej pracy jesteście samotni, ale w przyszłej możecie być również samotni, więc tak naprawdę nie ma tu takiego złotego środka, ale zobaczmy, czy w końcu uda Wam się osiąść w, z tą pracą. Nie będzie oczekiwanie. I na czym powinniście zakończyć? Na czym powinniście zakończyć? Może rada, co zrobić, tak? Bardziej. Poczekać. Poczekajcie, poczekajcie tak jakby do dziewiątego miesiąca, jeżeli możecie, poczekajcie do, miesiąc, do dziewiątego miesiąca tego roku i tutaj przyjdą same odpowiedzi, doczekacie się dobrych odpowiedzi, głębokich odpowiedzi, być może doczekacie się pracy, która będzie naprawdę bardzo adekwatna do tego, co, poprawia, co potraficie. Mało tego, będzie w miarę płatna na tyle, że będziecie zadowoleni, bo to nie są małe pieniądze, czyli nie powinno być, kochani, źle, czyli poczekać. Karty mówią, że w waszym przypadku, żeby poczekać, moi drodzy, jeżeli chodzi o pracę. Pozdrawiam, kochani, serdecznie. Do kolejnego czytania. Buziaczki, hejpa.